Proszę Państwa, no można mówić o nowym, powtórnym odkryciu. Wojciech Cejrowski. Z tym, że Wiktora zdążyliśmy wręczyć Wojciechowi Cejrowskiemu w ostatniej chwili, tuż przed jego wylotem do Ameryki.
U mnie dzień dobry, u Państwa dobry wieczór. Proszę Państwa, zaproszenie przyszło, ale 15 lat za późno. Przypomnę, że ja już byłem nominowany jako odkrycie roku za WC Kwadrans i jeszcze dodatkowo nominowany za osobowość, najlepszy prezenter, publicysta, dziennikarz i aktor. Zapisałem sobie, tylko wtedy Państwo nie przysłali zaproszenia. Dlaczego? Z powodu poglądów. Żeby Cejrowskiego nie było na sali, bo on jest B. Uprzejmie informuję, że poglądy się nie zmieniły. Precz z komuną i precz z aborcją.